Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego twoja okolica jest zaśmiecona? Spacerując po parku, przechodząc obok przystanku autobusowego albo odwiedzając pobliskie osiedle, na pewno widziałeś porzucone papiery, plastikowe butelki czy nawet stare meble. To nieprzyjemny widok, ale co gorsza, zaśmiecanie świata ma poważne konsekwencje dla nas wszystkich. W tym filmie zastanowimy się, dlaczego ludzie śmiecą i co możemy z tym zrobić. Brak świadomości ekologicznej. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak ogromny wpływ ma ich zachowanie na środowisko. Wrzucona na trawnik plastikowa butelka rozkłada się przez setki lat, a jednorazowy kubek może zanieczyścić wodę pitną dla zwierząt. Działania edukacyjne mają kluczowe znaczenie w budowaniu proekologicznych nawyków. Bez odpowiedniej wiedzy trudno jest zrozumieć, jak codzienne wybory wpływają na przyszłość planety. Każda kampania edukacyjna powinna być dostosowana do różnych grup wiekowych. Wygodnictwo i lenistwo. Kto z nas nie widział sytuacji, kiedy śmieci leżały dosłownie kilka metrów od kosza? Wygodnictwo sprawia, że niektórzy wolą porzucić odpadki tam, gdzie akurat stoją, niż podejść te kilka kroków. Czasami brakuje wyobraźni i odpowiedzialności za wspólną przestrzeń. Przyzwyczajenia mają duży wpływ na nasze działania. Warto pracować nad zmianą tych negatywnych wzorców. Każdy ma szansę być przykładem dla innych. Nie bój się zwrócić komuś uwagi. Brak szacunku do czyjejś pracy. Osoby sprzątające przestrzeń publiczną wykonują ciężką pracę, która często nie jest doceniana. Wiele osób myśli, że skoro ktoś i tak sprzątnie po nich, to nie ma sensu się przejmować. To podejście jest nie tylko niesprawiedliwe wobec tych pracowników, ale też generuje dodatkowe koszty dla gmin i miast. Warto zastanowić się, ile pracy wymaga utrzymanie porządku w miejscach publicznych. Szacunek do czyjejś pracy zaczyna się od odpowiedzialności za własne śmieci. Każdy z nas może uczynić życie tych pracowników nieco łatwiejszym. Przeludnienie i brak infrastruktury. Na terenach gęsto zaludnionych śmieci pojawiają się częściej, bo więcej ludzi generuje więcej odpadów. Niestety nie zawsze idzie to w parze z odpowiednią infrastrukturą. Brak wystarczającej liczby koszy na śmieci to realny problem. Przeludnione obszary wymagają planowania i inwestycji w utrzymaniu czystości. W miejscach o wysokiej gęstości zaludnienia warto inwestować w dodatkowe punkty segregacji odpadów. Rozwój infrastruktury to podstawa utrzymania porządku w takich miejscach. Mieszkańcy również powinni być informowani o lokalnych zasadach gospodarowania odpadami.
Niedostateczne kary. W niektórych krajach zaśmiecanie jest surowo karane, co skutecznie zachęca ludzi do takiego postępowania. Niestety w wielu miejscach, w tym również w Polsce, mandaty za śmiecenie są często zbyt niskie lub rzadko egzekwowane. Skuteczniejszy system kontroli i wysokie grzywny mogłyby znacznie ograniczyć ten problem. Kontrole powinny być przeprowadzane regularnie i w różnych miejscach. Kampanie informacyjne mogłyby dodatkowo uświadamiać ludzi o konsekwencjach prawnych zaśmiecania. Każda kara powinna być odczuwalna, by miała funkcję prewencyjną. Psychologia tłumu. Jeśli widzimy, że wszyscy wokół śmiecą, łatwiej jest nam samym do tego się przyłączyć. Działa tutaj mechanizm podświadomego naśladowania otoczenia. Dlatego tak ważne jest budowanie pozytywnych nawyków i dawanie dobrego przykładu. Widok czystej przestrzeni publicznej może działać motywująco na innych. Zachęcanie do wspólnych akcji sprzątania może być skutecznym sposobem na zmianę nastawienia ludzi. Przykłady dobrych praktyk są inspiracją dla całych społeczności. Dzień Ziemi, który obchodzimy dwudziestego drugiego kwietnia, jest dobrym momentem na wyjście z inicjatywą posprzątania jakiejś przestrzeni wspólnej, by dać przykład do działania w tym temacie. Jak to wszystko możemy zmienić? Po pierwsze, edukacja. Musimy od najmłodszych lat uczyć dzieci szacunku do środowiska. Po drugie, inwestować w infrastrukturę. Więcej koszy na śmieci i punktów zbiorczych. A może by tak wprowadzić system nagród za proekologiczne zachowania? To może dodatkowo zmotywowałoby ludzi. Organizowanie lokalnych akcji sprzątania buduje więzi społeczne i pokazuje, jak ważna jest wspólna odpowiedzialność. Każdy gest ma znaczenie w procesie poprawy środowiska. Każdy z nas może zacząć od siebie. Wystarczy jeden drobny gest. Podnieść śmiecia, wyrzucić do kosza. Daj dobry przykład. Jeśli każdy zrobi odrobinę więcej, nasze otoczenie stanie się czystsze i przyjemniejsze. Zaśmiecanie to problem, z którym wszyscy musimy się zmierzyć, ale mamy moc, by to zmienić. Zacznijmy od siebie i pamiętajmy, że każda zmiana zaczyna się od małego kroku. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zachęcam do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach.